W kolejnym odcinku z serii Gamingowe Wieści z Internetu. Gamingowe Wieści z Internetu. A dzisiaj e, mamy kolejną dawkę owych wieści. Tym razem z e, strony Miasto Gier. A oto między innymi e, takie właśnie wieści jak e, między innymi Cyberpunk inny, inny od pokazanego gameplaya, Mortal Kombat jedenaście zbiera pozycję i wiele innych wiadomości ze świata. Kolejny Xbox będzie potężniejszy od PlayStation pięć. Konsole naj, najnowszej generacji, wiemy, wiemy coś na ten temat, na temat PlayStation pięć, ale na najnowszych, najnowszych plotek wynika, że jego największy konkurent Xbox planuje najnowszą konsolę. Jest wiele bardzo ciekawych tych wieści, no to jak tego to jeśli bardzo, jeśli jesteście zaciekawieni, to właśnie polecam tą stronę Miasto Gier. No i e, tak. No to e, właśnie bardzo zachęcam do zapoznania się z tą e, stroną Miasto Gier. No i e, tak. Jeśli się podobał odcinek, to lajki, subskrypcje mile widziane. Widzimy się w następnym odcinku gamingowych wieści z internetu.